Nagrywamy właśnie Brawl Starsika. Widać mnie? Widać chyba. Dobrze. Jakby coś tam mam tak krzywo głowę, teraz mam prosto. Ja się patrzę na kamerkę tutaj. O, o. A jak się patrzę na ekran, to niestety mam krzywo, więc nie jest to najlepiej. Dobra, kogo wybieramy? Może Ticzka? Bo niedawno dropnęliśmy. Poczekajcie, przyciszę to trochę. Dobra, lecimy.
Nie wiem, to że
O, dobra, jest spoko, jest spoko.
Kiluku.
Nie no, Miko już mnie dojeżdża. Jakie ja miałem szanse, no. Powiedzcie mi, widzowie, jakie ja miałem szanse. Napiszcie od jeden do dziesięciu, jakie miałem szanse. Dobra, Essa. Essa. Essunia. Oczywiście moja totalna emotka. No już, Piperka, już, no. Gdzie lecisz, piesku?
This is our moment.
Lecimy tym. Wow, wow, wow. No to se poleciałem. Ale dobra, no easy queenek.
Gra klucz głos.
To może...
Klucz głos.
No dobra, to może trochę było na małych puchach. O, podrosło.
A co mu zrobisz?
No jeszcze podrośnij.
Ja mu powiedziałem, że nie możesz nagrywać twarzy.
Ajajaj.
Nie możesz nagrywać twarzy.
Ajaj. Dobra, bierzemy Mandy.
Nie możesz nagrywać twarzy. Nie twoja twarz.
Chyba wszystkie emotki.
Weź zasłoń głowę. A nie wiedziałem, że to jest głośno. Przepraszam.
Hmm. Chyba ta emotka jest nawet spoczko.
Candy! Sugar love!
Hmm, to jest fajne.
What sugar love? Sugar love! Sugar, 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 sugar,
<laughs> Dobra, czekajcie.
O, już ten trio. Co? Dobra. Gramy że trioska. Później zagramy solo, jak tak bardzo chcecie. Mm. Jak dobijecie tysiąc wyświetleń pod tym odcinkiem, pokazuję wam mojego brata, który ma ponad sześć max tierów. To jest mój... Teraz akurat wbijamy B. No, nie mogę wam teraz go pokazać, bo stracę pomysł na odcinek. No, odezwij się.
Siemano, siemano widzowie. Pozdrawiam wszystkich, którzy są na koleżkę. Zobaczycie, że to też będę widzowie.
Nie mamy szans. Let's go. Dobra, Penny. Penny, Penny. Proszę cię. Proszę. Widzowie, naprawdę, ta Penny może jest dobra. O, okaże się, okaże się. Ja, ja jestem dobry. Jestem łata Sigma.
Don't touch my candy, Chester!
Ale dobrze, że go slow motionowałem. No i Essa. Chłop już nie, nie ma szans na ucieczkę. Essa. Lecimy z ulcikiem. Mamy ulcika. Naładuj się naładować Hypercharger. Nie no, ten Kenji! Ten Kenji to mnie kurczę prześladuje. Widzowie, yy, zostawcie ikonę yy, szkieleta w komentarzu. A nie, bo już mówiłem, żebyście zostawili. Jak chcecie, to możecie. Czy to tego Ten chyba nigdzie nie mogę, albo? No niestety. Nie udało się. Ojej, trzecie. Ojej. Hmm, Penny gra. To jest nawet spoczko, widzowie, spoczko. Już lecimy do gameplaya.
Możemy o dwudziestej pierwszej się umyć i będziemy szybko się kłaść do spania. pięćdziesiąt jeden.
Co?
Dzięki, mamusiu.
Mateo. Znacie tego Mateo z Brainrotów chyba?
Ja.
Oj, oj, oj. Ale żem dostał, widzowie. No okej, patrzymy się na tego konta. Edgar, Edgar, Edgar czwarty. Co ty zrobiłeś? Nie, no, czwarty. Zagramy sobie jeszcze giereczkę. No to zmienimy zadymiarza. Zadymiarę bardziej. <laughs> Chcecie może przyłożę kamerkę. Tutaj na geja. Nie chcę się ładować szczerze. Let's go. Leży załatwili. Dobra, mam dużo kubików, no to od razu wam pokazuję one-shotowanie. Oponentów oczywiście. Siebie to ja, moi drodzy, nie one-shotuję. Ale jak trafię, no. Od tego zacznijmy, że jak trafię. Tylko te, co mają zero.
No special candy for you.
Nie wezmę kamerkę. Tutaj. Sorry, ale nie widzę przeciwników. Nie trafiam. Ale... No, dobra, na pierwsze miejsce. Stawiacie subika, no oczywiście. Ale zagramy sobie jeszcze jedno, bo to mamy, żeby wygrać trzy bitwy. To akurat to dogramy. Siema. Dobra. Mamy Jack Jonga i, Me i Macy. No tak, to będzie, to nie mam.
This is so lame. This is so lame.
No jeszcze raz, no widzowie. No. Solo na trio, no przepraszam was naprawdę.
This is so lame. Show me some energy.
Jednak nie.
For my fans.
Oj. Ej, to by za. Chyba liczę jako win. To... Dobra. Postaram się was przełożyć. O, dobra.
Ja no za tą akcję narobię się sobie, ale ja muszę.
Ostro. Daj do mnie, ja mam Meeple. Spajku. Spajku się możemy pograć. Spike, Spike, gdzie ty jesteś tutaj? Jakby też to nie pytajcie, jak sobie wbijać Max Tiera. O no, właśnie ten Szynka Pro tutaj. Ten leśny. O tutaj. Widzicie? To jest... O, pokażę wam jak konto tego w ogóle. O, nie rysowanie, poczekaj. Znajomi. Szynka Pro. Zobaczcie, to jest mój brat. Rodzony. Oczywiście. Widzicie. Sześć max tierów. No teraz jak mówimy, wbiję na B. Oczywiście gramy
Leży gry.
Tutaj siedzę sześć godzin przed telefonem, to jestem troszkę zmęczony. Ale biorę was na litość. Tekst od Jacobini Cappuccino. No nie wiem. Dobra. Jak to Spike robił? Albo jak chcecie. Łączmy się z rolą. Pooglądamy za chwilę TikToczka. Widzicie? Jak napiszesz sos w komentarzach, to to się stworzenie. Robię dla was. Widzicie to? Widzicie to? To działa. To działa. Dobra, może dostanę za to bana.
Tripa. Eh? Scimpanzini banani! Glorbo, frutto drillo. A, no i nie ma. Frigo camelo, buffo fardello. <laughs> Szczurito patusito w B M C trzydzieści sześć. Szczurito patusito w B M C trzydzieści sześć. Nie robi tego.
Sprawdzam odpocząć.
Tripi tropi, tropa tripa. Eh?
Chłopaki, nie wiem, czy wiecie, ale to może być ostatni raz, kiedy widzimy duszki na mapie. Jutro jest nowy sezon i one raczej znikają, więc wejdźcie jeszcze dzisiaj do Fortnite i zagrajcie z nimi ostatni raz. Pamiętajcie o kodzie SzamanFN. Chłopaki, nie wiem, czy wiecie, ale to może być ostatni.
Nie działa.
Dream, Dakławis.
Minecraft.
Wait, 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 wait.
Skoro wytworzyli to śpiewa na tym śpiewa papa. No spoko.
Wait, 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 wait.
Krokodilo. Kolumbino. No Fortnite'a ja.
Meu mano Heitor é um bandido brabo.
Oto jak wyiglowałem drużynę szamana na turnieju Philips One Blade. Zabiłem. Trzymaj biga. Biga ci rzucam. Chodźcie go, chodźcie sobie na to miasto portowe, na budynku się wybuduję największym i będziemy nawalać. Zabiłem.
No.
Zabiłem. No pięć, trzy i pół, dwa.
Co? To niby co proponujesz?
No jak to co? Klasycznie! W samo południe walkę na rewolwery.
So this is how you want to die. Fine.
To witam, witam. Witam moich widzów. No właśnie, pamiętacie to, co było? No widzieliście to, no, walka, walka na rewolwery. Oczywiście wchodzimy do Robloxa. <clears throat>
Dobra.
Nie, no dobra, to może na innym odcinku to nagramy. No to jest właśnie też mój brat. Lewa. No dobra, na dziś to chyba tyle. Dobra, pa pa, moi widzowie. Naprawdę, myśleliście, że was zostawię? Oczywiście, że nie. Jeszcze sobie chwilkę wejdziemy. Dobra, nie no.
Ja tylko skończę.
Włączymy.